Już przyszły i mamy nasze kolorowe zeszyty dla dzieciaków słabowidzących. Bardzo się cieszyłem, że ten projekt ruszył i możemy Państwu zaprezentować zeszyty, które mają powiększoną kratkę i powiększoną linię. Już pokazuję linię, jak wyglądają w środku, gdy są zeszyty dla dzieci starszych, jak również gdy mamy zeszyty dla dzieci młodszych z powiększoną liniaturą, gdzie dopiero uczą się pisać. Mamy dwie okładki, które narysowali nasi pacjenci, czyli mamy dosyć wesołego czarodzieja i nasz ocean. Wszystkie są różnej grubości, bo możemy mieć zeszyty w kratkę sześćdziesięciokartkowe, trzydziestodwukartkowe albo szesnastokartkowe i również w linię szesnastki, trzydziestki dwójki i sześćdziesiątki. Generalnie wszystkie są przeznaczone dla dzieci słabowidzących albo początkujących, uczących się pisać, albo po prostu już później prowadzących swoje zeszyty, swoje notatki, swoje pamiętniki, tam gdzie będą chciały prowadzić zeszyty przedmiotowe lub robić no, zwyczajowo, tak jak dzieci, rysować, notować, pisać, bawić się. Również zeszyty możemy wykorzystać podczas terapii ręki, możemy je wykorzystać podczas rehabilitacji u osób, które miały udar, tak, miały wylew, ewentualnie uległy jakiemuś wypadkowi i muszą rehabilitować koordynację oko-ręka, albo mają trudności z widzeniem, bądź ten wzrok tracą w wyniku czy to choroby, czy po prostu starości. Zatem zarówno zastosowanie zwykłych linii albo zwykłych kratek w różnych grubościach mogą Państwu przyspieszyć, tak ułatwić zarówno naukę, jak i terapię. Zeszyty są dostępne na Ćwiczę Oko, więc tam ich szukajcie. Zobaczcie wszystkie opcje, zobaczcie miksy kolorów i w tym miejscu możecie je również zamówić.